No i dwa kroki i już jest w powietrzu. Piotrek jest ficek swoją plazmą. A tu idzie profesor. Jak tam, profesorku, yy, warunki dzisiaj?
Bardzo dobre. Im starsze skrzydło, tym lepiej lata.
No to ja wiem, zgadza się. Norbi, ile ten wózek waży, łącznie z tym napędem?
pięćdziesiąt, pełny zatankowany pięćdziesiąt pięć kilo.
pięćdziesiąt pięć kilo i na solówce dajesz radę? O kurde, a jakie, skrzy...
Waży siedemdziesiąt.
jakie teraz skrzydło?
Proszę?
Jakie masz teraz skrzydło?
Hornet Sport dwa tysiące trzeci rok, D H V dwa, wszyscy mówią, że na nim zabije, ale lata.
Ale latasz, jeszcze żyjesz.
Wcale nie, nie uważam, żeby było jakieś niebezpieczne. Wszyscy mnie straszyli, że wiesz, że to skrzydło jest jakieś nerwowe, to tamto.
Kapuję. No wiem.
Troszkę go odtrymowałem, wiesz, zrobiłem trymery.
I działa.
Super działa.
No, chłopaki się wygłupiały dzisiaj ostro. Paweł, co cię skłoniło do zmiany skrzydła?
No wiesz, ileż można na jednym i tym samym latać.
Nie. No ale miałeś dobre Revo dwa, teraz masz G T K.
Ja już myślę o plazmie.
Plazmę chcesz?
No.
Czyli lubisz latać manewrowo, rozumiem. Tak. Adam chyba ląduje. Zgasił sobie napęd na buraniku. Bardzo ładnie. Jak tam się topik sprawuje?
Bardzo dobrze.
Dajesz radę z ciężarem?
Bardzo dobrze. Na razie tak.
No i dobrze.
Po świętach się
Pięknie weszło. Nie, czy nie zostaje trochę z tyłu? Nie, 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 nie wyjdzie, nie wyjdzie. Nie wyjdzie. O, tu startuje Marcin. Pseudonim Słoik albo Żółty. O, nie weszło mu jeszcze skrzydło, ale już wchodzi nad głowę. Powinien pójść. Oj, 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 tak ciężkawo. I startuje Paweł. A, od razu w powietrze.
Ja już mam polatane.
Czemu? Aha, nie będę pytał o powód.
Bo mam Mostera! Ja ci odpowiem.
Wydech pękł.
No kurczę, coś się stało w napędzie Adama. Gdzie ten wydech poszedł? O cholera. Tu. Tu poszła. Niedobrze.
Warunki zajebiste, znaczy dobre, bardzo dobre.
Skrzydło masz też zajebiste, bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Kiedy jakiś będę widział wyniki w tyczkach? Ćwiczysz co?
Na, na razie się nie zapowiada.
No bo władza się podobno zobowiązał, że wygrywać z kadrowiczami na buranie X M trzy.
Ma lepsze czasy. Ma lepsze czasy.
No właśnie.
Nie da.
Andrzej, zmieniasz napęd? Czemu?
No znowu wyciąłem orła, przecież kurde już mi nogi nie <laughs> odmawiają posłuszeństwa.
A to tam ta sławna noga, pokaż, która to była.
A nie, to nie, to nie tak.
Tak, ty coś zepsułeś?
O, Piotrek startuje.
Zepsułeś coś?
Będziemy latać?
Na pewno nie ventor.
A na czym? Na tym napędzie dziecka? Gienek dziecku zabrał napęd i tobie daje? Ozon Roadster. Ale poszedł od razu do góry. Wow. Ładnie postawił. Teraz bieg. I leci, proszę. To będzie startował Norbi. Byleby tylko wyrobił cholera przed tymi. No na szczęście. Oj, tak ledwo co. Płytami. I Paweł jedzie spiralkę na dół.
Gazu, gazu! Norbi, bo tam jest beton! Przyprawia mnie o strach to jego latanie. Oj, Andrzejek startuje. Oj, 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 co on robi? Cholera. Proszę, Rotax pięćset trzy. A kurde. I dumny właściciel z niego. Ląduje to u Częgienka. Oj! O kurde mać, ale wyrżnął. Cały jest? Nie, nie wyjdzie, nie ma szans. O cholera, co on robi? No teraz mu wyszło ładnie skrzydło. A znowu skręca, no rę ręką skręca ewidentnie, kurczę, skręca niepotrzebnie ręką. Andrzej wylądował, no nie wiem kiedy. No jak się latało na topiku? Widziałem, fajnie polatałeś sobie, elegancko. Pójdzie, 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 jest, wreszcie. No pięknie. Jak się latało?
Co ja, proszę pana, mogę powiedzieć?
Dobrze, tak?
Stary człowiek jeszcze może.
Stary człowiek i morze, był taki film. <laughs> Tu chyba, tu chyba będzie szarża byków. Jedna trajka. O, naprzeciwko drugiej trajki tam. Piotrek, pokaż to logo na tym kombinezonie. Ach, kurde, ładne.
No nie?
No pewnie. Jak Kadrowicz.
Oju. Oj, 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 cholera jasna. Coś się wznieść nie może. Wyjdzie, musi wyjść. Nie wyjdzie.